Ja nie wiem, czy to jest dobre rozszerzenie nawet.
Dobrze. Błagam, działaj. Eee, nie widzę nic!
Co ci zrobił? Co będziesz tam?
No właśnie zniknęło mi. Wychodzę. No i super. Eee, tak. Ale co się odwala, widzicie? Eee, a jak zrobimy tak? A to kurwa stracę, stracę czat.
A to nie, nie i tak nie możesz odpi- nie, nie odpiszesz nic, bo i tak nie możesz kursora przełożyć. No to.
No właśnie to jest porąbane. Dobra, zrobimy tak, że nie...
O, zobacz, się nie wywali.
Czekaj, czekaj. Eee... O Jezu, czterysta osiem... O, o nie.
A! osiemset na sześćset
H D!
nie ma.
Kurwa. No to nie nagrywamy.
E, e, nie można.
Nie robimy. Ma być, musi być obraz H D.
Nie da się manetów nagrywać w H D, bo to jest gra osiemset na sześćset. No.
No to kuźwa mi ludzie przyjdą.
Nie da się.
Da się. Zaraz zrobię następny.
Na Steamie tylko. Tylko Steamowe są H D, mają tą ramkę.
Dobra. Zobaczymy. O maś! O kur... ale wyszło...
Co ci zrobił?
Wyszło czterysta siedemdziesiąt trzy na... Jaką to ma rozdziałkę? To nie ma nawet osiem, osiemset na sześćset. To jest jeszcze gorzej. Dobra, robimy opcję numer dwa. Ale teraz streama już nie zatrzymam, no.
Może zatrzymać, nie nagrywać. Jakie to masz rozszerzenie?
Dobra. czterysta siedemdziesiąt trzy na dwieście sześćdziesiąt trzy piksele. dwieście sześćdziesiąt sześć pikseli. Jezus Maria. Dobra, robimy. Tylko mam nadzieję, że tam trzeba jest długi.
Nie z kamerą, nie.
No, kamerę na maksa, kamerę ustawiam na grę i już.
A weź ustaw takie rozszerzenie.
Nie da rady. Chciałem to nagrać, to jest zarąbista gra. No. No dobra.
Jakie było czterysta?
E, nie, nie będę tego rozciągał. Nie. E, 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 robię kamerę.
To chujowa jakość będzie.
Tysiąc, to, to jest tysiąc yy, siedemset, siedemset dwadzieścia na...
Będą te słońce będzie się odbijać.
Nie będzie, zaufaj mi, zaufaj mi, będzie dobrze. Eee,